My mamy taką dosyć trudną rolę, jak monitorujemy media pod kątem realizacji polityki równości płci, ponieważ głównie przedstawiamy te nasze wyniki, pokazują olbrzymią skalę i głębię lekceważenia problematyki równościowej. No jak wiadomo, jest to działanie, monitorowanie i wyszukiwanie takich informacji jest niezwykle frustrujące. O tym, że media odgrywają ważną rolę i mają w przeciwdziałaniu dyskryminacji, przedstawianiu ról płciowych, postrzeganiu różnic, uczulaniu na kwestie społeczne, w tym problematykę mniejszości, myślę, że to powszechnie wiadomo. Komisja Europejska bodajże w ubiegłym roku w takim przygotowanym planie działań na rzecz równości 2006-2010 zwróciła uwagę na rolę mediów w przeciwdziałaniu dyskryminacji. Ten plan działań obejmuje 6 priorytetowych obszarów i jeden to zwalczanie stereotypów płciowych. W planie podkreśla się konieczność zwalczania strukturalnie wpojonych stereotypowych wyobrażeń na temat kobiet i mężczyzn. W tym dokumencie czytamy także o tym, że media odgrywają kluczową rolę w zwalczaniu stereotypów związanych z płcią. Mogą się przyczynić do realistycznego przedstawiania umiejętności, potencjału kobiet i mężczyzn we współczesnym społeczeństwie, jednocześnie unikając ukazywania ich w sposób obraźliwy i uwłaczający ich godności. Dialog z zainteresowanymi stronami i kampanie uświadamiające powinny być propagowane na wszystkich szczeblach. Także Parlament Europejski podkreśla znaczenie roli mediów w tworzeniu i utrwalaniu stereotypów płciowych i namawia do przestrzegania lub ustanowienia kodeksów etycznych i przepisów w zakresie pojęć reklamy dyskryminującej i domagających się poszanowania wartości godności ludzkiej. Parlament wezwał państwa członkowskie do powołania krajowych organów nadzoru mediów ze specjalnymi eksperckimi jednostkami do spraw równości płci, których zadaniem ma być przyjmowanie skarg od obywateli, przyznawanie nagród za propagowanie równości płci specjalistom w dziedzinie mediów i reklamy, prowadzenie badań i sprawozdawczość na temat kobiet w mediach oraz systematyczną kontrolę wizerunków płci w treściach medialnych. Nie muszę dodawać, że żadna z tych zaleceń Parlamentu Europejskiego nie zostało w Polsce wprowadzone. W rekomendacjach, które Fundacja Feminoteka przekazała minister Radziszewskiej, gdy została powołana na urząd pełnomocnika, zwracałyśmy uwagę na konieczność realizacji polityki równości płci w mediach. Pisałyśmy, że aby móc zmieniać nastawienie mediów do problematyki równości płci, należy przeprowadzić systematyczne i szerokie badania nad treściami jawnymi i niejawnymi mediów, tak w warstwie treściowej, językowej, jak i wizualnej, oraz nad recepcją tych przekazów przez reprezentatywne dla całego społeczeństwa grupy osób. Analiza treści, krytyczna analiza dyskursu mediów w odniesieniu do równości płci, badanie recepcji, wywiady grupowe, sondaż opinii pod względem płci i tak dalej. Jak na razie program polityki równościowej w obszarze mediów realizują głównie organizacje pozarządowe, nie zaś instytucje do tego powołane, które politykę równościową mają wpisaną w oficjalne dokumenty.
Ale pozostają one w sferze deklaracji. Nad mediami publicznymi regularnie przetaczają się burze polityczne, nieustająco trwa debata nad jakością mediów publicznych. Odchodzą niektórzy z trudem i bólem, kolejni dyrektorzy, zmieniają się opcje polityczne. W jednym tylko media publiczne pozostają konsekwentne od lat. Zamiast przyczyniać się do zmniejszania nierówności i obalania stereotypów, chociażby płciowych, bezkarnie powielają je i umacniają. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo serdecznie.